Prosto z Świeradowa Zdroju, dobrze Tomek mówię, prosto ze Świeradowa Zdroju, przygotowując się, no ile jeszcze dokładnie zostało? Czy liczysz dni inaczej? Przede wszystkim tak, czy Tomek Adamek liczy dni do walki z Mamedem Chalidowem?
No nie liczymy, no liczymy właśnie tygodnie, no liczymy dzień za dniem, no poniedziałek, sobota i trening 2 razy dziennie, więc bardzo szybko czas biegnie. No co, budujemy formę, forma rośnie. Wiemy, że mamy 6 rund, więc walka, muszą być szybkie ręce, no tak Ges bardzo zaczyna ostro, czyli muszę być już wchodząc na tarczę bardzo mocno rozgrzany, żeby się nie rozgrzewać jak na 10-12 rund, tylko od razu trzeba być po prostu, musi być szybkość, speed. No i tak musi wyglądać walka, 6 rund, no bo to jest tylko 6 rund.
Tomek, kiedy ostatni raz, pamiętasz kiedy ostatni raz walczyłeś sześciorundową walkę? Bo ja myślę, że najstarsi górale tego nie pamiętają.
Nie. Nie, nie pamiętam.
Ja właśnie też nie pamiętam.
Choć pamięć mam dobrą, Bogu dziękować, ale tej rzeczy nie pamiętam.
No ja też nie, ale pewnie moglibyśmy sprawdzić jakąś tam walkę, gdzie z góry była założona, że się 6 rund. Jedno wiem na 100%, że nie była to pierwsza twoja walka w Stanach Zjednoczonych, bo twoja walka pierwsza w Stanach Zjednoczonych była o tytuł mistrza świata i to na pewno 6 rund nie było.
Tak jest.
<laughs> Natomiast wracając do tych 6 rund, bo idealnie mi wszedłeś w temat, bo o to cię chciałem zapytać. O te szybkie wejście w walkę. Czy przygotowując się do pojedynku, gdzie to wszystko ma się zamknąć w 18 minutach albo mniej, to jest zupełnie inne treningi, trochę inne treningi, a przede wszystkim biorąc pod uwagę, że masz tylko 47 lat. Jak ty na to patrzysz?
Znaczy nie, no załóżmy dzisiaj, no zaczynam, wiadomo, rozgrzewka, zrobiłem 3 rundy walki z cieniem. Ges wszedł na 6 rund tarczy, szybkiej tarczy. Zrobiłem 4 worki z przyspieszeniami na szybkie, po prostu żeby były szybkie ręce. Skakanka i to jest trening, to trenujemy jak do normalnej walki 12-rundowej, także to jest 2 godziny jesteś rano w gymie, za chwilę idę biegać, tylko pójdę na maszynę, no bo jest zimno, jest śnieg, nie chcę się przeziębić. Idę na maszynę i także 2 razy dziennie jest wytrzymałość siłowa i przemieniamy po prostu no dzień po dniu, każdego dnia co innego, no ale zawsze rano z gesem, tarcza, no i analiza przeciwnika, to już wszystko jemu zostawiam, to no i z trenerem po prostu wie co robić.
No nie, no po to masz trenera, natomiast no układ jaki jest między wami, czy w którymś momencie ten układ pomiędzy tobą i Gesem, którego to jest twój kolega, ustalmy, taka jest prawda, Tomek, czy w którymś momencie jest coś takiego, że Ges coś tam mówi, natomiast Tomek Adamek, który parę rzeczy w życiu widział, pas ringu miał, mówi, no dobra, Ges tak myśli, nawet jeśli mu nie powiesz, to myśli, no dobra, no, ale ja wiem swoje, czy trener to jest trener i oddzielacie to kompletnie zupełnie, że jesteście kumplami poza ringiem.
No nie no, gdyby tak było, no to po co mi trener w narożniku, tak?
No właśnie.
Wziąłbym żonę, która umie też tamować krwawi.
A to byłby dobry bajer. To byłby dobry bajer, jakby Dorota stanęła w narożniku, to ja bym chciał, ja myślę, że ty byś wygrał z każdym.
I myślę, że jeszcze wziąłbym jeszcze przecież, mam dwie córki pielęgniarki, także umieby tamować, miałbym pełny team. <laughs> Ale tak nie jest, wiadomo. Właśnie w tym momencie dzwoni Gus Curren, pewnie pyta, gdzie jestem, a ja teraz przyszedłem właśnie, byłem na spa, za chwilę idę biegać, także trenujemy.
Pozdrów go tam przy okazji, natomiast jak skończymy rozmowę. Natomiast Tomek, tak, decyzja, jak długo to wszystko zajęło, bo ja pamiętam, kiedy jeszcze zupełnie prywatnie żeśmy rozmawiali na temat tych twoich pomysłów walki z Chalidowem, który się pojawił, tych wielu pomysłów, które leciały z Polski, no to żeśmy na ten temat rozmawiali, ja chyba gdzieś tam w Europie krążyłem wakacyjnie. No oczywiście to było prywatnie, wszystko mówisz, nie mówimy i nie, tej rozmowy nie było. Natomiast od momentu, jak pierwszy raz to usłyszałeś, do momentu, jak zdałeś sobie sprawę z tego, że to jest realne, ile to tak naprawdę minęło?
No wiesz, trudno mi też tak tu strzelać, no był, no wiadomo, kontrakt, no mój przyjaciel Stanisław Skrzyński robił, oczywiście Mateusz Borek był, no wiadomo, jest w środku negocjacje z KSW, oni mieli swoje papiery, wiadomo, mają swojego adwokata, no to trwało to pewnie, to jest, nie wiem, na pewno 2-3 tygodnie było maglowania, no ale doszliśmy do porozumienia i co, no i kontrakt podpisany, robota.
Mniej więcej. Ten punkt wyjściowy, o ile mogę cię pociągnąć za język, powiesz rzeczywiście to, co możesz tylko powiedzieć, ten punkt wyjściowy pomiędzy tym, co oczekiwał Adamek za tą walkę, mówimy o pieniądzach w tej chwili, a to, co zaproponowali o KSW na początku, to była taka przestrzeń, czy to była taka przestrzeń? Czy to był jakiś temat do rozmowy, czy na początku machnąłeś ręką, powiedziałeś, to nie ma sensu?
Nie, oni od razu poszli z grubej rury.
Mhm.
Dobre pieniądze pewnie i w Stanach to też są duże pieniądze, także polski promotor, czyli KSW było hojne. Mam kontrakt podpisany, więc walka Walka jest, myślimy teraz tylko o tej walce. Gdzieś tam już podawali, widziałem wczoraj gdzieś tam na Instagramie moich kolejnych rywali, ale ja mówię, ktoś mnie o to pytał, ja mówię, nie, nie, ja zawsze sięgam po to, co jest, no nie szukamy, co jest tam do przodu. Na tym się skupiam, dlatego też przyjechałem 8 tygodni do Polski z Gesem, by trenować bardzo ciężko, jak do walki 12-rundowej. No i co, no tylko to się zmieniło, tylko tyle, tak jak mówiłem przed chwilą, że jest szybkie ręce, szybka tarcza, no bo jest to walka 6 rund, trzeba zadawać dużo ciosów. No i co, zdrowie jest, no pierwsze 2, 3, pierwszy tydzień był troszkę ciężki, no wiadomo, aklimatyzacja, problem ze spaniem i nawet się śmiałem, bo Ges się obudził bodajże drugiego dnia, tak, obudził się o trzeciej w nocy i nie wiedział, gdzie jest. Wyszedł na korytarz i szedł po korytarzu i dopiero się gdzieś obudził przy końcu, szedł w majtkach. <laughs> Ja mówię, Ges, dobrze, że miałeś majtki, <laughs> bo wiecie, ktoś zobaczył przed nocy.
No fakt.
No tak się dzieje, gdy się przyleci do kraju, no wiadomo. Ja też miałem tam 2-3 dni też ze spaniem był problem, no ale już wszystko dobrze, robota rano, po południu. I no daj Panie Boże zdrowia, no wiadomo, że jest najważniejsze, wszystko jest w porządku na dzień dzisiejszy. No i cóż, za chwilę idę biegać, jutro to samo, rano technika, wytrzymałość i po południu, także czekamy już w przyszłym tygodniu zaczynamy sparingi. No jest wszystko w porządku, no nic nie mogę powiedzieć, nic źle, no bo jest wszystko dobrze.
No, ale ja cię jeszcze o parę rzeczy zapytam, Tomek, tak łatwo ci tutaj nie pójdzie, bo mamy rozmowę. Przede wszystkim tak. Ja na temat tych twoich tak zwanych przyszłych rywali to nawet cię nie będę pytał, bo jeśli cię zapytam, to na temat ewentualnego rywala, oczywiście nie mówimy, o co chodzi w lecie, ale to nie teraz, to dopiero po tej walce z
Dokładnie, dokładnie.
Mamedem Chalidowem, bo to nie będziemy, bo takich, co dzielili, że tak powiem, wiadomo.
No nie, no
Wiadomo co i czym to się skończyło, to ty doskonale znasz, to sam wiesz najlepiej.
tego właśnie nigdy nie robiłem i tego też nawet nie lubię, gdy ktoś mnie o coś pyta. Ja mówię, mam coś przede mną i skupiamy się na tym, dlatego tak mówię, no przyjechałem też właśnie na te 2 miesiące do Polski, by się sklimatyzować, by trenować.
Ja nie zapytam.
Byłem przecież na Florydzie, przecież ja wróciłem z Florydy bodajże w sobotę w nocy, o północy w niedzielę tylko do kościoła z Dorotą i poniedziałek leciałem już, przepraszam, w niedzielę leciałem już w nocy do Polski. Także też złapała mnie taka chrypka, bo to jednak temperatura swoje robi. Tu wpadliśmy minus 20, nawet było chyba ponad minus 20, teraz parę dni. Gest dostał <laughs> nawet temperatury, gdzieś tam pojechałem, kupiłem jakieś mu tam jakieś proszki. Ja miałem tylko chrypkę, także no jest to zmiana no, do temperatur, no minus 20, plus 20, plus 22 skakujesz, <laughs> minus 21 tu było, także było przez 2-3 dni.
No i śniegu jest, no i wiadomo, to jest no, inne warunki. No ale to trzeba się przystosować i robotę trzeba zrobić, bo jest coś przed nami.
No właśnie, ja powiem zupełnie, zupełnie uczciwie, ponieważ znamy się 20 lat, więc nie będziemy tutaj kombinować jakieś tam opowieści i tak dalej. Powiem Ci szczerze, że kiedy zobaczyłem, że i dowiedziałem się, że walka z Mamedem Chalidowem będzie w 100% na zasadach pięściarskich, bo to jest taka sama walka, jak Ty zawsze miałeś, jeśli chodzi o regulamin. To specjalnie sobie zobaczyłem kilka walk Mameda, którego oczywiście oglądałem, jak walczył w KSW, legenda, jedna z legend polskiego KSW, bo ktoś mi zwrócił uwagę, że nie jedyna, ja nigdy nie mówiłem, że jedyna, ale na pewno jedna z wielu legend i sobie pomyślałem, w jaki sposób Mamed Chalidow, którego walka no nie opiera się na boksie, to nie jest pięściarz, który w MMA walczył i który wszystko się decydowało na zasadzie, jak będzie boksował. Chce sobie dać radę nawet z Tomkiem Adamkiem, który ma 47 lat, ale który zawsze jest w formie. Mówiłeś mi przed tą walką, ile ważysz. To wszystko było w bridgerweight, mógłbyś spokojnie dzisiaj walczyć. Spokojnie.
Spokojnie, bo dzisiaj, bo ważę 98 kilo na dzień dzisiejszy.
Spokojnie. Proszę bardzo. Proszę bardzo, 98 kilo Tomasz Adamek waży dzisiaj. Natomiast o tym Chalidowie, ja wiem, że ty wszystkich traktujesz poważnie, bo tak jak mówię, znam się, no ale no, szczerze, ja naprawdę nie wiem, jak Mamed Chalidow może tę walkę wygrać. Pewnie Mamed Chalidow, jakbym do niego zadzwonił, a mam taki plan, żeby z nim porozmawiać, to by mi powiedział, jak chce z tą wygrać, ale ja tego nie potrafię objąć. Nie potrafię tego objąć. Nie masz takiego momentu, że mówisz, odpuszczę te ostatnie 20 minut treningu, no bo to jest Chalidow.
No nie, no tak się nie robi, no byłbym głupcem, gdybym lekceważył przeciwnika, czy to jest taki przeciwnik, czy taki, no do każdego trenuję zawsze na 100%, trenowałem zawsze, nigdy, mimo to, że złapałem jakieś choroby, czy tam grypy, jak to było kilka moich walk, no ale ta kariera jest bardzo długa była.
Łaskow.
I Łasko by, tak, Briggs, Kliczko, przyjechałem sobie na koniec bez aklimatyzacji, no i ale słuchaj, ja mam tak długą karierę, że te pomyłki każdy popełnia, no bo to nie jest kariera, która trwa 5 czy 10 lat, to jest ponad 20 lat, tak? I to jest normalne. Ale człowiek się zawsze uczy na błędach, dlatego tak jak mówię, no, nikogo nigdy nie lekceważyłem i nie lekceważę, trenuję bardzo ciężko. Trenuję bardzo ciężko jak do walki 12-rundowej, no i to wszystko, no daj Panie Boże zdrowia, no bo jest przecież, wiadomo, jest zima, teraz zaczniemy sparingi, żeby gdzieś jakieś nie zapaść kontuzji. Starzejemy się, no nie jestem dwudziestolatkiem, no ale mówię, jest na dzień dzisiejszy dobra forma, Gez jest zadowolony.
No i co, robota, dzień po dniu leci.
Wspominałeś o tych sparingach, które się zaczynają wkrótce. Co będzie najważniejszą rzeczą dla ciebie podczas tych sparingów, Tomek? No bo tych sparingów to miałeś w życiu, nie wiem, milion, nie wiem ile, whatever, dziesiątki tysięcy, to wiadoma sprawa. To twoje zdrowie, czy będziesz sparował, pytanie krótkie, czy będziesz sparował tak, żeby organizm wytrzymał i być świeży, czy będziesz sparował po prostu na 100% tego, co chcesz zrobić, bo nie wiem, czy chcesz, żeby walka trwała 6 rund, czy chcesz, żeby walka trwała 2 albo 3 rundy. To od ciebie zależało.
No.
Jak te sparingi, jak ty je widzisz?
Znaczy, no wiadomo, że będzie dwóch sparring partnerów, to już Ges z Mateuszem dogrywają. Tam są dwie osoby, mają przyjechać. Nie wiem, bo ja nie znam przecież w Polsce polskich chłopców wszystkich. Przyjeżdżają. No nie no, sparujemy normalnie sparring, no wiesz, że jak jest w Stanach się sparuje, to jest jak walka, no to nie ma, to nie ma pykania, no wiadomo, są duże rękawice, są kaski, ale no sparujesz, no przecież jeżeli nie będziesz sparował na 100%, no to jak w walce możesz dobrze wyglądać.
To jest jak walka.
No to się nie zmieniło i to się nie zmieni przez następne 100 lat. No sparring jest podstawą i wiadomo, trener, tarcza, układanie taktyki, no ale sparring jest bardzo potrzebny w boksie, to jest podstawa.
Czy Tomasz Adamek, trenując obecnie, wiem, że masz tam świetnie przygotowany obóz, powiesz o tym za chwileczkę, widziałem, że tam klatkę ci przywieziono, wszystko to jest zrobione tak, może czujesz się na pewno jakby się w domu. Natomiast czy Tomek Adamek sparując obecnie i trenując obecnie, porównując sam siebie, bo nikt tego lepiej nie zrobi niż ty, Tomek, czy te przygotowania, czy te sparingi, to są sparingi, które wychodzą super na człowieka, który no już parę rzeczy w życiu widział i te 47 lat ma. No niestety ten wiek się tutaj powtarza. Czy to są takie, jak miał być 47-latek, czy porównując to, jak sparowałeś kiedyś, czy tej różnicy i przygotowałeś się tej różnicy nie ma aż tak dużej, jak wielu mogłoby pomyśleć w przygotowaniach i obciążeniach fizycznych?
Znaczy, gdybym robił czy trening, czy to będzie jak sparring i gdyby coś nie wychodziło, to ja do ringu ci nie wejdę, bo w ringu się dzieją czasami przykre rzeczy. No, wiesz, że to jest sport kontaktowy i tu musi wszystko grać, no to nie ma możliwości. Aczkolwiek Gest powiedział mi dzisiaj, mówi tak, jesteś, mówi, szybszy niż byłeś przy ostatniej walce 4 lata temu, tak? Czy tam ile tam, czy ponad 4. <laughs> Mówi jeszcze, no wiesz, odpocząłem, wiadomo, to ja sobie tam biegałem w domu, ja robiłem jakieś tam rzeczy, zawsze sobie tam po biegu walka z cieniem, jakaś siłownia i tak dalej. I mówi, że jesteś, mówi, hungry, hungry fight, you are hungry fight, man. Bo Gest, ja się śmiejemy się z Gesem, bo Gest ma takie dwie osobowości. Gest tak, lubi żartować, idziemy na czy śniadanie, obiad, kolacja.
Żartujemy, śmiejemy się, haha, z wszystkim się śmieje, ale gdy wchodzimy na salę, już się nie śmieje. Jest bardzo skupiony, widać, że wszystko robi profesjonalnie, no i tak powinno być. No, tutaj są śmiechy, są żarty, no ale zamykamy salę i zaczynamy ciężką robotę. Poprawia, wiadomo, gdzieś tam jakieś błędy, gdzieś tam ręka się gdzieś opuści. To robi, ten robi to, ten robi tamto, więc ja słucham. No po to jest właśnie trener, żeby go słuchać. Co robi Chalidow. Gesto oglądał tam, co mógł, co jest gdzieś tam na internecie. No to właśnie, no, musisz mieć kogoś, no jeżeli trener jest niepotrzebny, no po co on jest, tak? No jeżeli go nie potrzebujesz, a także jest to trener i trzeba jakieś mieć zaufanie do niego. No a znamy się przecież tyle lat znamy się jak łyse konie i wiemy, Gez wie co robić, by dobrze wypaść i wygrać.
Słuchaj, no to na pewno jeszcze jest przynajmniej raz albo dwa się spotkamy, kiedy będzie bliżej, może nawet na żywca. Natomiast wiem, że przygotowania są zrobione mega, że wiem to wszystko wokół tego, co jest rzeczą bardzo ważną, to naprawdę ci, którzy na tym najwyższym poziomie nigdy nie walczyli w jakimkolwiek sporcie, czy nie uprawiali sportu, to nie rozumieją, jak te szczegóły są niesamowicie ważne, no bo ty rzeczywiście mieszkając tam teraz w Świeradowie, wiem, że opowiadałeś mi poza kamerą, że no praktycznie o niczym innym nie musisz myśleć, że wszystko jest na miejscu.
No, tak. Przemek. No nie, no wszystko jest tak, no wszystko jest przygotowane od śniadania, wiemy, rano są placki codziennie na śniadanie, jest miód, owoce.
Opowiedz, jak to tam wygląda na miejscu. No właśnie, pytanie, przerwę ci Tomeczku, przepraszam. Czy jest jakaś kwestia diety, która jest przestrzegana? Czy była jakaś lista dana kucharzowi w hotelu, że panowie robimy to i to? Jak to wygląda?
Znaczy, no to tak, no to ja mnie pytał kucharz, no to ja mówię, codziennie rano są placki, muszę cukru dostać, czyli miodu, rano trzeba miodem polać, banana, jakiś tam winogron, owoce. I to jest moje codzienne śniadanie, także przychodzę, już jest przygotowane i co następnie obiad. Pyta się, czy chcę makaron, dzisiaj jadę makaron z cielęciną i za chwilę pójdę na kolację. Pierwsze idę oczywiście biegać, później idę na kolację, no to jakieś tam też mięso, czy tatar jem, no same dobre rzeczy. No hotel Elements jest <laughs> pięciogwiazdkowy, tu jest jedzenie z najwyższej półki, no i tutaj nic nie brakuje. No mówię, daj Panie Boże zdrowia i warunki przede wszystkim, no to mam wielki apartament i jest, no jak u Pana Boga za piecem.
No i to jest najważniejsze, ale jednocześnie, bo mamy przykłady, kiedy czasami było ci za dobrze na obozach treningowych, jednocześnie masz tego człowieka o dwóch twarzach, czyli Gusa Currena, który śmiech, śmiech, ale taki rzeczywiście Gus jest. No przecież ja go poznałem, że wchodzi do sali i strach się bać, bo tak to wygląda. Tomeczku, dziękuję ci bardzo, bo wiem, że wbiłem się między twój rozkład.
Pozdrawiam wszystkich w twoim imieniu, którzy mają nadzieję, że walkę będzie można oglądać w Stanach Zjednoczonych, a wiem, że są takie plany, żeby ten pojedynek z Mamedem był pokazywany oczywiście na żywca w Stanach Zjednoczonych i no nie wiem, no czego mam ci życzyć, zdrowia i nie wiem, może jak do następnej rozmowy jak będzie, to spróbuję dojść, jakim sposobem Mamed Chalidow może wygrać z Tomaszem Adamkiem. Na chwilę obecną tego nie wiem.
Myślę, że tak będzie. Znaczy już tam gdzieś widziałem reklamę, była gdzieś w euro są, czyli na pewno jest na Europę, a myślę, że na Amerykę też będzie. No to już KSW, bo to KSW szykuje galę, to nie my szykujemy, także oni myślę, że zrobią wszystko, żeby nawet rodacy mogli śmiało na internecie obejrzeć.
Oczywiście.
No żeby już znów Polska na całym świecie była, że stary Adamek wrócił i wygrywa. I tak ma być i tak będzie.
Pozdrawiam cię serdecznie, pozdrowienia dla kibiców. Trzymaj się, Tomuś, i pozdrowienia dla Gusa.
Również pozdrawiam. Pozdrowienia też dla kibiców. Trzymajcie się. Do następnego razu.